Cześć YouTube, z tej strony Daniel Noworyta, kanał Programista Frontend. W dzisiejszym odcinku recenzja niezwykłego kursu, na który napotkałem na swojej drodze, jak uczyłem się konkretnie CSS-ów. CSS-ów dla bardziej zaawansowanych, dlatego ten kurs, który dzisiaj Ci pokażę, to jest kurs Josha Comeau CSS for JS Devs i jest to petarda. Mówię Ci, że jest to petarda. Oficjalny start tego kursu będzie 27 września. Nie jest to odcinek sponsorowany. Chciałbym Ci tylko pokazać, jak dobrze nauczyć się CSS-a dla osób, które pracują na frontendzie, dla osób, które pracują szczególnie właśnie z frameworkami, przy użyciu Styled Components, przy użyciu Pure CSS in JS podejścia. Dlatego lecimy. Kurs Josha Comeau, dzisiaj recenzja, pierwsza recenzja na kanale Programista Frontend. Intro. Cześć, z tej strony Daniel Noworyta, kanał Programista Frontend. Dzisiaj recenzja kursu Josha Comeau pod tytułem CSS for JS Dev. Pokażę Ci główną stronę, to teraz przełączymy się do komputera. To, co tutaj widzisz, to jest główna strona, landing page, który pokazuje, o czym jest ten kurs. Dlaczego chcę Ci go pokazać w tym odcinku? Nie jest to odcinek sponsorowany, nie dostaję tutaj żadnych jakby profitów z tego względu, że zapiszesz się na ten kurs, czy się nie zapiszesz. Natomiast chcę Ci ten kurs polecić, dlatego że ja sam ten kurs robiłem i uważam, że jest to po prostu magia, to co tam Josh zawarł w tym kursie. Josh to jest deweloper, który pracował m.in. dla Gatsby, dla Khan Academy, jest aktywnie uczącym człowiekiem, dlatego też wie, jak uczyć, wie, jak przekazywać wiedzę i całe swoje 15-letnie doświadczenie zawarł w tym kursie, 15-letnie doświadczenie w pracy z frameworkami typu React i w pracy konkretnie z CSS-em zawarł właśnie w tym kursie i pokazuje tam wszystkie smaczki, wszystko, czego potrzebujesz. W dzisiejszym odcinku przeprowadzę Cię po kolei przez całą jakby strukturę tego kursu. Pokażę Ci taki krótki sneak peek. Wysłałem maila do Josha, by spytać się, czy mogę pokazać, co jest w środku, co jest zawarte w tym kursie, bo już nabyłem go jakby w przedsprzedaży, która była jakieś pół roku temu, kiedy Josh cały czas tworzył ten kurs. Natomiast teraz 27 września już będzie oficjalny launch tego kursu, gdzie będzie można się zapisać. Dlatego tutaj to, co teraz widzisz na ekranie, to jest strona tytułowa tego kursu. I Josh tutaj obiecuje, że nauka CSS-a może być przyjemnością i daje tutaj powody takie, dlaczego CSS nie jest tak prostym językiem, nie jest tak prostym składniowo do nauczenia się, bo generalnie rzecz biorąc, jeżeli piszesz w TypeScriptie, od razu na twarz dostajesz błędy, natomiast CSS, jeżeli coś nie wychodzi, no to bardzo ciężko się to debuguje, bardzo często ciężko sprawdzić, szczególnie jeżeli właśnie korzystasz ze Styled Components czy CSS in JS, typowania, czy stylowania już komponentów we frameworkach reactowych czy w innych frameworkach frontendowych.
Bardzo często się takie rzeczy ciężko debuguje. Tutaj Josh pokazuje podejścia, które można stosować podczas pisania CSS-ów na swojej stronie. Widzisz sam landing page bardzo fajnie zrobiony. Tutaj jest krótkie wideo od Josha, które polecam Ci obejrzeć, zanim zdecydujesz się na ten kurs. Josh tutaj wyjaśnia, w jaki sposób zbudował ten kurs, w jaki sposób przekazuje też wiedzę. I teraz pokażę Ci ekran logowania, ekran platformy, którą Josh też sam stworzył na potrzeby swojego kursu, bo jakby też jakiś czas temu przeszedł na swoje, to znaczy zaczął aktywnie nauczać. Jeszcze pracuje aktywnie jako nauczyciel w Khan Academy, natomiast głównie poświęca się swoim prywatnym projektom. Ten kurs CSS for JS Devs, który zresztą tutaj widzisz z tyłu na ekranie w tle, jest pierwszym z takich dużych kursów Josha, które chce wypuszczać na rynek. I mogę powiedzieć czystym sercem, że trafiłem na niego pół roku temu i totalnie zmienił moje podejście do CSS-ów, totalnie zmienił moje podejście do pisania CSS-ów właśnie przy użyciu frameworków, szczególnie Reacta. I tutaj teraz widzisz platformę, którą zobaczysz po zalogowaniu się do platformy. Każdy tutaj może sobie jakby edytować swoje konto. I tu jest jakby główna rzecz, która wskazuje, który kurs masz wykupiony. Póki co u Josha jest dostępny tylko jeden kurs, CSS for JavaScript Developers. Events, to co tutaj widzisz, bardzo ładnie zrobiony kalendarz, który pokazuje eventy. Josh na początku, kiedy był pre-launch tego kursu, co tydzień hostował tak zwane office hours, na których można było zadawać pytania, na których można było wymieniać się doświadczeniami. Bardzo dużo z tego korzystałem. Teraz poprzestał przez to, że jakby aktywnie jeszcze cały czas tworzy ten kurs, tak by wyrobić się do 27 września, zaprzestał robienia tych live'ów cotygodniowych, natomiast już po launchu obiecywał też wszystkim ludziom, że znowu wróci do live'ów, na których będziemy się mogli jakby sami wspierać, sami uczyć wspólnie i zbierać feedback. Także teraz tutaj po kliknięciu, widzisz, sam już przerobiłem 68% tego kursu, który jest aktualnie dostępny. Po kliknięciu tego tutaj ja akurat przeskakuję od razu do modułu Grid Flow and Layout Modes, ale ja chcę Ci pokazać tutaj stronę główną, jak wygląda CSS for JavaScript Developers. Odkryj jakby joy, czyli radość stworzenia CSS-ów. W tym kursie otworzymy, jakby Josh tutaj opisuje, że otworzymy sobie przeglądarkę, zajrzymy pod maskę i dowiemy się, jak CSS naprawdę działa. I to, co Ci mogę powiedzieć, że to nie są puste słowa, bo definitywnie od samych pierwszych rozdziałów, pierwszych tutaj modułów, które za chwilę Ci pokażę, Josh przeprowadza Cię przez to, żebyś naprawdę dobrze zrozumiał CSS na głębokim levelu. I tak jak widzisz tutaj pierwsza rzecz, Wstęp, typowo jak to bywa w kursach, Josh pokazuje, jak dołączyć na swój serwer Discorda, w jaki sposób działa support w tym kursie i wstęp, czyli opis, w jaki sposób najlepiej się uczyć. Tu też jakby jest poparte bardzo długim doświadczeniem, które Josh ma z Khan Academy i z innych miejsc, w których naucza. I tu widzisz moduł numer 0, Fundamentals Recap, czyli Josh tutaj twierdzi, że wszyscy z nas mamy jakieś tam mentalne dziury związane z CSS-em, dlatego też stara się pewne rzeczy uporządkować już na początku swojego kursu. Jest sam wstęp. Wstęp wygląda w taki sposób, że tak jak widzisz, są fundamentals, jest anatomia styli, pokazuje, w jaki sposób wyglądają tutaj style, już mamy jakąś grę. Cały ten kurs generalnie jest pełen takich interaktywnych snippetów, które Josh przygotował do tego, by móc sobie ćwiczyć. Tutaj zaraz pokazuję media queries, czyli takie podstawowe rzeczy i zobacz, już w kursie to, co tutaj widzisz, są takie interaktywne snippety, które możesz sobie tutaj edytować. A na przykład teraz mamy small only color red, max width 300 pikseli. Tutaj musiałbym po prostu teraz zmniejszę sobie okno przeglądarki i zobacz, na razie jest czarny napis, natomiast jak wejdziemy poniżej 300 pikseli, to pewnie zróbmy sobie na 500, zmienimy to. No i teraz po zapisaniu tego otworzę sobie na full screen. O, już poniżej 500 pikseli, jak widzisz, kolor się zmienia. I to jest jakby kurs jest pełen takich interaktywnych snippetów, które możesz sobie samemu edytować, z których możesz korzystać. Wszystko jest bardzo responsywne. Tutaj Josh pokazuje, w jaki sposób możesz wykorzystywać te snippety. O, nawet nie wiedziałem, że o, jest tutaj właśnie zmiana szerokości ekranu. I tak naprawdę kurs właśnie bazuje na czymś takim, na tym, żebyś nie tylko jakby uczył się, będąc prowadzonym za rękę, ale też bardzo dużo momentów jest takich, kiedy musisz samemu zanurzyć kod, kiedy musisz samemu spróbować pewne rzeczy. Josh tutaj podpowiada, jak te rzeczy robić i kurs jest pełen takich właśnie fajnych smaczków, które możesz wykorzystywać w nauce, szczególnie CSS-a. I wydaje się, że tutaj jakby podstawy, tak jak mówię, jeżeli miałeś już styczność z CSS-em, jeżeli pisałeś CSS-y, to podstawy tutaj nie będą dla Ciebie jakąś wielką magią, natomiast tak jak widzisz, jest pełno takich interaktywnych snippetów, które możesz wykorzystywać w swojej nauce. Moduł pierwszy, później wchodzimy w logikę renderowania. Tutaj mamy cały właśnie box model, padding, border, margin, flow layout, jak to wszystko działa, jakby jak działa defaultowy layout na stronie internetowej. Josh tutaj bardzo głęboko wchodzi w te tematy, żebyś po to, by upewnić się, byś dobrze poznał, poznała te rzeczy i by później już nie sprawiało ci to żadnych problemów na twojej karierze. Margin collapse, czyli wszystkie jakby zasady nakładania się marginesów. Zresztą odcinek o tym miałem u siebie na kanale, także polecam Ci gdzieś tutaj albo tutaj u góry wrzucę sobie link.
No i już tutaj na końcu pierwszego modułu Rendering Logic mamy workshop, Agency Page i workshop polega na tym, że budujemy taką stronę internetową. Także jak widzisz, pierwsze zadania może nie są trudne, natomiast już Ci powiem, że ja też wiele dowiedziałem się już z takiego zadania, bo jest tutaj wiele takich rzeczy, które są ciekawe, na przykład te, jak dobrze podchodzić do czegoś takiego, by tworzyć sobie takie tutaj fajne title, H1, które wychodzą w jakiś tam sposób poza główną jakby warstwę naszego tekstu, naszej karty. Także już wielu rzeczy można się nauczyć z takiego prostego workshopu. Josh pokazuje tutaj widok mobilny i widok na tablety. Skupia się na tym, by to wszystko było właśnie responsywne. I na końcu możesz sobie submitować odpowiedź i oczywiście też sam pokazuje odpowiedź, w jaki sposób on podchodzi do tego tematu. Tu na końcu jest, widzisz, 27-minutowe wideo, w którym pokazuje Ci, w jaki sposób on buduje te style, w jaki sposób on to wszystko pisze. Także kopalnia, kopalnia wiedzy. Drugi moduł, Rendering Logic, druga część, czyli tu już mamy bardziej relatywne pozycjonowanie, absolutne, czyli bloki, które utrzymują wszystko w ryzach na stronie internetowej, stacking context, czyli managing z-index i portale, ćwiczenie z z-indexu. Też bardzo wiele się dowiedziałem na temat z-indexu, pomimo tego, że w wcześniejszych kursach, które przerabiałem, czyli Samuraja, czy też Colta Steele'a, czy Maxa Schwarzmüllera, było trochę o CSS-ach, to tutaj Josh pokazuje już praktycznie, jakie mogą wyniknąć problemy z tego, że bawimy się z-indexami, że jakby w jednej części aplikacji ustawiamy na 999, w drugiej na 0 i jakie mogą wyniknąć z tego problemy, czego unikać przy zabawie z-indeksami. Dodatkowo też pokazuje, jak można jakby indywidualnie ustawiać, bawić się z-indeksami tylko dla poszczególnych kawałek stron. Jest tam taka isolation, isolate property w CSS-ie, którą się bardzo fajnie używa, o której też wcześniej nie słyszałem jakoś specjalnie, a Josh tutaj pokazuje na przykładach praktycznych, w jaki sposób z tej opcji korzystać. Także drugi moduł też bardzo, bardzo dużo, bardzo dużo wiedzy. Modern Component Architecture. Tutaj już Josh wchodzi w zagadnienia związane z Styled Components, co jest bardzo fajne, bo generalnie nie ukrywam, że dla mnie jest to jakby główny sposób stylowania moich projektów reactowych, które tam buduję dla siebie. I tutaj, jak widzisz, już są takie interaktywne snippety, w których Josh jest jakieś ćwiczenie, które wykonujemy i w których Josh pokazuje później, jak przekazywać propy do ID, w jaki sposób możemy wykorzystywać sobie styled components w naszych w naszych projektach. Pokazuję, jak buduję swoje globalne style, w jaki sposób wykorzystuję później zmienne w tych globalnych stylach, w jaki sposób budować sobie bibliotekę komponentów. Pokazuję to tutaj na przykładzie akurat Material Component Library dla Angulara, jako przykład takiego właśnie wzorowego podejścia do budowania swojej biblioteki komponentów. Natomiast tak jak widzisz, no, kurs to nie jest prosty CSS, tak? Kurs zahacza tutaj o bardzo zaawansowane rzeczy, także polecam go każdemu, kto chce naprawdę zgłębić wiedzę, to jak pisać dobrze CSS-y we frameworkach frontendowych. Zagadnienia Single Source of Styles i podsumowanie. Dodatkowo mamy workshop Mini Component Library i budujemy tutaj progress bar, budujemy tutaj select input i budujemy text input. Natomiast żeby cię to nie zwiodło za bardzo, że wygląda to prosto, bo Josh tutaj bardzo duży nakład stawia na accessibility i sam taki select input, czy tutaj text input z ikoną, bardzo dużo rzeczy mi pokazał takich, na co trzeba uważać, budując takie komponenty, w jaki sposób obchodzimy pewne rzeczy związane z czytnikami, bo niektóre osoby właśnie niewidome korzystają ze stron internetowych za pomocą czytników, dlatego też właśnie podczas budowania tych wszystkich komponentów Josh zwraca tutaj szczególną uwagę na to, by to wszystko było właśnie budowane zgodnie właśnie z całą ideologią accessibility, z całą ideologią podejścia takiego, żeby to nasze strony też mogły wykorzystywać osoby, które mają jakieś tam, powiedzmy, upośledzenia, są niewidome czy nie słyszą. Do wszystkiego mamy Access Starter Files, do wszystkich ćwiczeń. Josh tutaj daje mini Component Library Access Starter Files, na którym można zacząć swoje ćwiczenia. To był moduł trzeci. Moduł czwarty traktuje w tym kursie o Flexboxie. Tu bardzo dużo jest, można dowiedzieć się o Flexboxie. Swoją drogą też planuję zrobić odcinek na tym kanale, by pokazać pewne triki, pewne problemy, które wiążą się z używaniem Flexboxa, pewne ograniczenia, które Flexbox ma. Josh tutaj bardzo fajnie wszystko pokazuje. Kolejny moduł numer 5 to jest responsywny CSS. To w jaki sposób wykorzystywać variables w CSS-ie, czyli zmienne, w jaki sposób wykorzystywać kalk i jednostki miar w CSS-ie, do czego najlepiej jakich jednostek miar wykorzystywać. Jest to, tak jak mówię, wszystko poparte wieloletnim doświadczeniem Josha, także można, myślę, spokojnie zaufać. Responsywna typografia, Fluid, Fluid Calculator, Fluid Typography, Fluid Design, wszystko to znajdziesz w module numer 5. Moduł numer 6 to właśnie Typography Images, czyli wszystko o tekście na stronie internetowej i wszystko o obrazkach, jak stworzyć sobie masonry grid z kolumnami. Odcinek też był na moim kanale. Dodatkowo jak używać fontów na swojej stronie internetowej, w jaki sposób ładować sobie te fonty, w jaki sposób optymalizować sobie swoje hostowane fonty na stronie internetowej. Także jak widzisz, mnóstwo, mnóstwo wiedzy, którą można sobie tutaj przyswoić. Kolejny moduł, siódmy, którego jeszcze nie miałem okazji przerobić, jestem dopiero na początku, CSS Grid. Myślę, że będzie super, bo też chcę polepszyć swoją wiedzę na temat grida, bo nie ukrywam, że też grid to jest jakby taka bolączka u mnie i nie coś, z czego czuję się bardzo mocno. Flexbox tak, ale grid to jest coś, czego naprawdę muszę się pouczyć, muszę poprawić też, z czego muszę więcej korzystać w swoich projektach. Moduł ósmy, animacje. Tutaj, jak widzimy, Josh porusza transitions, keyframe animations i pokazuje różne jakby style podejścia do tworzenia animacji. Też, jak widzisz, bardzo dużą rolę tutaj kładzie na accessibility, bonus content. Jeszcze z tego, co wiem, to będzie wchodził moduł związany z transitions, z tego, co się nie mylę. I na końcu jakieś chyba tips and tricks. 10. moduł też Josh ma w planie wypuścić, także 27 września oficjalny start tego kursu. Tak mówię, nie jest to odcinek w ogóle sponsorowany, Josh nie płaci mi za to, że mówię o tym, po prostu zwracam uwagę na ten kurs z tego względu, że sam bardzo wiele z niego wyniosłem i myślę, że ty też bardzo wiele możesz wynieść. Kurs nie jest tani, bo z tego, co wiem, to pricing jest, jak tutaj widzimy sobie na stronie internetowej, zobaczmy, czy jest już pricing zrobiony. Chyba jeszcze nie ma, ale z tego, co wiem, co Josh mówił, to będzie kosztowało około 300 dolarów w normalnym launchu. Tak, widzimy tutaj też mamy na bardzo fajny landing page, gdzie są wszystkie moduły opisane. Jeszcze sobie sprawdzę. Animacje, interakcje, moduł ósmy, który też został wypuszczony, dziewiąty moduł Little Big Details, czyli jakieś tam gradienty, box shadows, clipping. Widziałem sneak peek Josha stworzenia tego ostatniego modułu, gdzie jakby pokazuje, jak tworzyć fajny box shadow dla swoich elementów na stronie internetowej na bazie tego, co widzimy w świecie naturalnym. Także wszystko naprawdę poparte olbrzymią dawką umiejętności, olbrzymią dawką doświadczenia i przekazane w taki sposób, że bardzo łatwo przyswoić sobie tą wiedzę poprzez właśnie te interaktywne snippety, interaktywne gry, które Josh zawiera w swoim kursie. Myślę, że jak najbardziej mogę Ci to polecić. Także to tyle, taki krótki odcinek, jeszcze krótkie podsumowanie i kończymy na dzisiaj. Tyle na dzisiaj, taki krótki recap o kursie Josha Comeau pod tytułem CSS for JS Devs. Jeszcze raz powtarzam, nie jest to odcinek w ogóle sponsorowany, nie mam tutaj żadnego zniżkowego linku. Josh nie robi takich rzeczy, bo wie, ile pracy włożył w ten kurs i wie, że ten kurs jest naprawdę kopalnią wiedzy na temat pisania dobrych CSS-ów w swoich projektach, szczególnie właśnie kiedy wykorzystujecie frameworki, ale i nie tylko, bo myślę, że bardzo dużo z tej wiedzy możecie wynieść do Pure JS-a, do pisania swoich prostych stron internetowych w Pure CSS-ie. Natomiast myślę, że najwięcej z tego kursu wyniosą osoby, które na co dzień pracują już w frameworkach typu React i wykorzystają podejście typu CSS in JS do stylowania swoich komponentów, co jest de facto dzisiaj chyba najbardziej popularnym podejściem w tego typu frameworkach. Także jak najbardziej mogę Ci polecić ten kurs. Myślę, że wydatek rzędu 300 dolarów to nie jest mały wydatek, natomiast z tego, co wiem, to Josh też ma jakieś tam specjalne zniżki planowane, też będzie miał jakieś jakby specjalnie planowane ceny dla krajów trzeciego świata. Nie sądzę, żeby Polska zaliczała się do kraju, ale też fajne podejście twórców kursów internetowych, że myślą też o ludziach, którzy mają mniej pieniędzy, natomiast też chcą popularyzować naukę, też chcą popularyzować umiejętności kodowania. Dlatego jeżeli interesujesz się CSS-em, jeżeli chcesz polepszyć swoje umiejętności, to jak najbardziej mogę Ci polecić ten kurs, bo sam wyniosłem z niego wiele i jeszcze wiele z niego wyniosę. Cały czas działa też aktywna społeczność na Discordzie. Bardzo dużo ludzi zadaje pytania, mają poszczególne case'y, także można też z samych tych case'ów pokazywanych przez uczestników tego kursu można bardzo dużo wynieść. Dlatego też co? Wielkie dzięki za dzisiaj, dziękuję Ci, że obejrzałeś ten odcinek. Pamiętaj, jeżeli masz jakieś pytania, wątpliwości, pisz w komentarzach, pisz na daniel@programistafrontend.pl. I co? Tymczasem co? Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!